Założyciel zespołu Krys Blues Band, ma żonę i dwie córki, entuzjasta sportów walki, a w wolnych chwilach pasjonat muzyki. Naszym gościem jest Kryspin Kadej, witam serdecznie. Początki Krys Blues Band sięgają 1985 roku. Od czego się to wszystko zaczęło?
Tak, początki Krys Blues Band to rok 1985. No i oczywiście miejsce mojego zamieszkania do chwili obecnej, czyli Sochocin. Tam zacząłem realizować swoją muzyczną pasję pod szyldem Krys Blues Band.
Dlaczego blues, dlaczego rock i dlaczego jazz?
Tak, więc na pewno na początku był rock, później pojawił się blues. Z czasem pojawiły się elementy jazzu w naszej muzyce. Myślę, że połączenie tych trzech gatunków daje niesamowite możliwości. Jest miejsce na improwizację. Muzycy mogą wykazać się swoimi zdolnościami improwizatorskimi. Także myślę, że to jest główny powód, chociaż nie ukrywam, że tego typu muzykę zespoły grały już wcześniej, tak, przed nami. Tutaj z polskich zespołów można przytoczyć zespół SBB, który jest w mojej ocenie gigantem na polskiej scenie muzycznej. Jest to mój ulubiony polski zespół. No i oczywiście muzyka zespołów amerykańskich, czyli mam tu na myśli Allman Brothers Band, Lynyrd Skynyrd, no i wiele, wiele innych zespołów z tego nurtu muzycznego. Na początku było to na takiej zasadzie: zobaczymy, co z tego będzie, spróbujemy, pogramy, co nam wyjdzie, prawda? No, od razu tak nie zakładaliśmy, że będą jakieś koncerty, jakieś ambitne plany, jakieś nagrania. Na początku było to po prostu muzykowanie.
Było muzykowanie i na festiwalu Rawa Blues w Katowicach zostaliście zakwalifikowani do grona finalistów. Jakie towarzyszyły temu emocje?
Tak, tak. Po jednym z przeglądów, bo tak to się wówczas nazywało, to był rok 86, 87, 88.
Który to był rok?
W 86 wygraliśmy przegląd wojewódzki, wówczas przegląd, to się nazywało OMPP, czyli Ogólnopolski Przegląd Piosenki Młodzieżowej. Finał był we Wrocławiu. My żeśmy wygrali szczebel wojewódzki i tam żeśmy zostali zauważeni. Jeden z redaktorów muzycznych zaproponował nam, abyśmy pojechali właśnie na festiwal Rawa Blues. No tam odbyły się przesłuchania, no i udało się, no, żeśmy się zakwalifikowali w 87 roku do pierwszej dziesiątki i w 88 roku powtórzyliśmy też ten, można powiedzieć, no, sukces.
Pamięta pan finał?
Tak, pamiętam doskonale. Pamiętam zespoły, które wówczas z nami grały. Także wspominam to do dziś. Bardzo fajna impreza. Mieszkaliśmy w hotelu, gdzie wówczas zakwaterowane były wszystkie zespoły. Nawiązaliśmy kilka przyjaźni. No tak to jest.
Proszę wejdź, nie stój tam i nie czekaj. Szkoda dnia. O, o.
W 87 i w 88 zespół dwa razy grał w Jarocinie. Również w koncercie finałowym, bo eliminacje do Jarocina polegały na tym, że wysyłało się nagrania do radia. No, była grupa redaktorów, która oceniała to, no i tak się stało, że Krys Blues Band dwa razy właśnie w tych latach zakwalifikował się do festiwalu. Lata 87-88 jest to schyłek już pewnej epoki i tutaj nadchodziły zupełnie inne czasy. Tak naprawdę Jarocin był już wtedy mocno punkowy. My żeśmy grali muzykę właśnie, która oscylowała w granicach bluesa, rocka, no może jakieś elementy jazzu były. Natomiast wówczas była niesamowita moda na muzykę punk rockową, także my jak gdyby no, troszkę nie przystawaliśmy do tej ówczesnej mody, ale no mimo wszystko zespół dwa razy wystąpił i to było dla nas również wielkie przeżycie i zapamiętaliśmy to bardzo dobrze. Na tle innych zespołów wyglądaliśmy może troszkę Bardziej, jakby to powiedzieć, no, egzotyczny, <laughs> dlatego że nam chodziło głównie o pokazanie warstwy muzycznej. No oczywiście w bluesie tekst też jest ważny, ale on tutaj, prawda, no, spełnia rolę taką na równi z instrumentami, prawda.
W 1993 roku zaszły pewne zmiany w składzie Krys Blues Band. Zmieniliście również nazwę zespołu, ale dążyliście do wykreowania swojego charakterystycznego stylu. Pojawiły się nagrania, pojawił się własny repertuar, jedna z telewizji regionalnych nagrała jeden z waszych koncertów. Co o tym okresie można ciekawego wspomnieć, powiedzieć?
Tak, rok 93 to niezwykle ważna data dla zespołu, dlatego że wcześniej graliśmy koncerty i cały repertuar robiony był na jedną gitarę solową, prawda? Natomiast od 93 roku w składzie pojawia się bardzo ważna postać dla zespołu, Sewer Malesiński, który wnosi świeży powiew, świeże pomysły, gra techniką slide, znakomicie zresztą. I tutaj jak gdyby zespół zyskuje dodatkowy plus, dodatkowy powiew świeżej krwi. Zmieniają się aranże, muzyka staje się bardziej rozbudowana, bardziej rozbudowane stają się partie gitarowe. Także to jest niezwykle istotna zmiana dla zespołu. Pojawiają się również organy Hammonda. Współzałożyciel zespołu Krys Blues Band Andrzej Giszczak dodatkowo wprowadza właśnie organy z brzmieniem Hammonda. Kompozycje stają się bardziej rozbudowane, tak jak powiedziałem, jest więcej miejsca na improwizację. Zespół usilnie pracuje nad swoim repertuarem. Pojawia się możliwość zarejestrowania tych nagrań w firmie Digiton w Warszawie, co staje się w roku 94 właśnie faktem. Zostają zarejestrowane dwa nagrania. Nagrania zrealizowane dla firmy Digiton sprawiły to, że po prostu zespół był nastawiony na sukces.
Pojawiła się propozycja zmiany nazwy zespołu, dlatego że stwierdzono, że nazwa Krys Blues Band jest zbyt długa, jest mało marketingowa, długa do zapamiętania, jak Krys to gdzie blues, a gdzie blues to band i takie różne, różne historie, prawda? Także no, część z zespołu zdecydowała, żeby zmienić tą nazwę, co według mnie było błędem, no ale ja sam, prawda, też nie mogłem zadecydować za wszystkich. Jeżeli chodzi o koncert w telewizji Szczecin, zespół został zaproszony przez nieżyjącego już dziennikarza pana Janusza Kosińskiego, który wielokrotnie wspierał nas, był takim jak gdyby orędownikiem naszym. Myślę, że gdyby żył dzisiaj, na pewno też by nas wspierał. Tak, w 1996 roku działalność Krys Blues Bandu, a w zasadzie Hot Family, została zawieszona. Myślę, że powodem było to, że zespół zbyt wysoko postawił sobie poprzeczkę, prawda? Czyli nastawieni byliśmy na sukces, na to, że musimy ten sukces osiągnąć, jakiś ogólnopolski, wielki, komercyjny, prawda? To był błąd. Dlatego, że no nie oszukujmy się, muzyka, którą wykonuje zespół Krys Blues Band, no nie jest to muzyka, która gości na listach przebojów. Jest to muzyka niszowa, słuchana przez Polaków, na pewno to wiem. I jest dużo klubów, gdzie można grać, można się realizować. Natomiast trudno było wymagać no, w tym okresie jakiegoś sukcesu komercyjnego. Także tutaj no, doszło do jakiejś może frustracji w zespole, prawda? Nie było tego sukcesu komercyjnego. Myślę, że to był jeden z powodów, który zdecydował o zawieszeniu działalności zespołu.
Dziś od rana pada deszcz, miasto całe łzami deszczu zalało się. Jest mi smutno, jest mi źle, jestem sam w deszczowy dzień. Czas powoli wlecze się, smutno tak i kogoś brak.
Każdy koncert niesie coś nowego, prawda? W naszej muzyce Jest aranż i to jest normalne. Pewne rzeczy są aranżowane, także są powtarzane cyklicznie. Natomiast jak zagramy improwizację, nigdy tego nie da się jak gdyby matematycznie wyliczyć, prawda? Czasami będzie to lepsza, czasami może zupełnie inna improwizacja, no ale zawsze jakiś ten dreszczyk emocji towarzyszy podczas koncertu. Ja myślę, że samo życie przynosi nam tyle inspiracji, tyle różnych niespodzianek, zaskakuje nas na każdym kroku, że pomysłów naprawdę nie brakuje na teksty. Jeśli chodzi o muzykę, no to wiadomo, jest to w pewnym sensie też jakieś doświadczenie muzyczne. Jest to granie czy muzyki bluesowej, czy rockowej, prawda? Także tutaj, no, jeśli chodzi o styl Krys Blues Bandu, no trzeba tutaj łączyć te gatunki. Nie da się powiedzieć, że to jest powiedzmy jednokierunkowo rock, a to jest blues. Nie, tam jest tutaj w naszym stylu muzycznym te gatunki się przeplatają.
Czy czuje się pan spełnionym człowiekiem jako muzyk?
No, jeszcze wszystko przede mną. <laughs>
A co jest pana największym marzeniem w takim razie, jeśli wszystko przed panem jeszcze?
Ja myślę, że zdrowie, szczęście rodzinne to jest najważniejsze.
Właśnie rodzina wspiera?
No bardzo wspiera.
Słuchają płyt?
Bez najbliższych, bez żony, bez wsparcia córek na pewno ta pasja już by dawno zanikła. Być może zajmowałbym się, nie wiem, wyłącznie edukacją muzyczną, czy pracował gdzieś na pewno blisko muzyki, ale czy bym grał, tego nie wiem. No na pewno tutaj mnie wspierają najbliżsi. Natomiast gdybym miał coś radzić muzykom, nie wiem, no niech grają to, co czują, niech realizują siebie i myślę, że najważniejsze, żeby poprawiać warsztat, żeby stawać się lepszym muzykiem, to jest najważniejsze. No a sukces, jeśli ktoś ma go osiągnąć, to myślę, że on się tam w jakimś małym procencie pojawi. No właśnie, najbliższy koncert zagramy w Płońsku, w restauracji Coyote. Zapraszam serdecznie. To jest 5 luty. Zaczynamy o godzinie 20:30. Będą również wykonywane standardy muzyki bluesowej, także zapraszam serdecznie wszystkich.
Tu marzenia wrócą, gdy wina smak. Jeszcze raz. O, jeszcze raz.